Myslenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Radość napełnia serca, kiedy właśnie wchodziliśmy dzisiaj tutaj do świątyni, wnosząc wieńce, korony dożynkowe. Zasobne w bogate ziarno. Chce nam się wykrzyczeć, radujmy się z tego, bo mozolne żniwa, żniwa mamy poza sobą. To wasi ojcowie, to wy sami, może nieraz ledwo żywi szliście spać po ciężkiej pracy. Może nie wszyscy uprawiają ziemię, ale wielu z was pracuje. Może ten żar z nieba nie wszystkich piekł po plecach, ale też w zakładach pracy podlał się z czoła. Dzisiaj pragniecie podziękować Panu Bogu za plony.
Górzyste, nierówne tereny i niezbyt żyzna gleba, tak w skrócie można scharakteryzować warunki, w jakich pracują rolnicy w gminie Tokarnia. Mimo to gospodarze zebrali plony, a gospodynie uwiły wieńce, by można było podziękować Bogu za tegoroczne zbiory.
Szanowni rolnicy, dziękując za trud waszej pracy, za niezwykłe przywiązanie do tej ziemi, która wykarmiła pokolenia naszych przodków, życzę jednocześnie obfitości zdrowia i siły, spełnienia planów, pełnej satysfakcji z podjętych zamierzeń oraz wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Życzę błogosławieństwa Bożego w działaniu i Bożej opieki na każdy dzień.
Bo my mamy Bogu za co podziękować, bo my mamy Bogu za co podziękować. Od burzy nawałnic raczył nas zachować, od burzy nawałnic raczył nas zachować.
Dożynki to także tradycja ośpiewania wieńców, czego w tym roku dokonały gospodynie z sześciu kół. W tym roku po raz pierwszy od kilku lat na dożynkach gminnych pojawiło się koło gospodyń wiejskich z Bogdanówki.
No, bardzo jestem zadowolony, że właśnie dzięki staraniom nowego sołtysa wsi Bogdanówka e, panie się zorganizowały i wystąpiły tutaj z wieńcem e, dożynkowym na tym e, uroczystości, na tej uroczystości dożynkowej. Mam nadzieję, że to będzie kontynuowane w następnych latach, a w pozostałych miejscowościach na razie nie ma symptomów, żeby miało to zanikać, także mam nadzieję, że będziemy kultywować tą tradycję, chociaż coraz mniej rolników jest, ale jeszcze parę osób jest zaangażowanych, które chcą o tej tradycji przypominać.
Chłop tylko spogląda, jaka jest pogoda. Czy słońce wypali, czy słońce wypali, czy zaleje woda. Upały już mamy takie jak w Afryce. I trąby powietrzne, i trąby powietrzne, tak jak w Ameryce. Dzisiaj na święto plonów obchodzimy, za zebrane kłosy zboża Bogu dziękujemy. Ubiłyśmy wieniec, chlebuś upieczony, za chwilę do rąk uczciwych będzie on wręczony.
U nas generalnie susza nie zaszkodziła, ona przyszła w ostatnich tygodniach, e, prawda, kiedy zboża dojrzewały, także już nie miała wielkiego wpływu na, na plony, e, przynajmniej tak ja to oceniam e, z własnego doświadczenia, bo też tam jakieś pole zasiewam. Także e, można powiedzieć, że aura nam sprzyjała, a właśnie ukształtowanie terenu i, i, i ta specyficzna tu jakby wilgotność naszych rejonów e, powodowała ta, że, że wody wystarczająco było do wegetacji roślin i no, plony nie są na naszej ziemi zbyt urodzajne, ale są wystarczające. Najważniejsze, że omijały nas jakieś burze, kataklizmy, gradobicia i rolnicy wyjątkowo dzisiaj, w tym roku w pogodnej aurze mogli zebrać to, co zasiali.
Plonyśmy zebrały, wieniec splatały, za to Matce Bożej dziś my dziękowały. Księżom dziękujemy, z nami się modlili, wieńce i Bochenki na wsi poświęcili. Prosimy Cię pięknie, byś nas wypromował i dla naszej wioski, i dla naszej wioski forsy nie żałował. Prosimy Cię również, Panie Wójcie miły, by się nasze lampy, by się nasze lampy wreszcie zaświeciły.
Podczas Święta Plonów w Tokarni nagrodzono gminnych liderów produkcji rolnej. Jednym z gospodarzy, którzy w ubiegłym roku przekazali najwięcej mleka, jest Stanisław Słonina z Tokarni.
Myśmy założyli w dziewięćdziesiątym szóstym roku na y, taką grupę producencką, nie? Jak się rozleciała Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Myślenicach, myśmy, myśmy założyli, no ja zostałem całym tym szefem tego wszystkiego, no i, i od tego wszystko się zaczęło, no i to tak, no do tej pory to jakoś tak się, jakoś tak się wszystko tak wiąże.
Mieszkańcy gminy Tokarnia przy okazji dożynek mogli też poznać kulturę góralską z nieco innej okolicy dzięki zespołowi Majeranki z Chabówki.